Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałem życzyć wszystkim zdrowia, spokoju, betlejemskiej radości w każdym domu, w każdym gospodarstwie, w każdym sąsiedztwie. Niech ta radość i ten czas Bożego Narodzenia będzie przepełniony wzajemną miłością, szacunkiem, będzie wspomnieniem tych, dla których te święta są trudne, abyśmy o nich pamiętali. Dzielmy się tą betlejemską radością z wszystkimi wkoło, aby każdy kolejny dzień był dla innych Bożym Narodzeniem. A z okazji nadchodzącego nowego 2024 roku życzę wszelkiej pomyślności, spokoju, realizacji planów, realizacji swoich pasji, w szczęściu i w otoczeniu najbliższych, życzliwych nam osób. Wszystkiego dobrego.